Witam serdecznie wszystkie strzelce na czytaniu horoskopu na miesiąc kwiecień. Drogie strzelczyki, wyszła Wam jako aura karta gwiazda, przeznaczenie, los, spełnianie marzeń, zauroczenie, drobne przyjemności, dużo możliwości, ale też ciąża, zaspokajanie swoich potrzeb, takich cielesno, ale w połączeniu z emocjami, z radością, z uniesieniami. To naprawdę piękna karta, niosąca nadzieję, ufność, zadowolenie, mówiąca o tym, że właściwie możesz wszystko. Spadająca gwiazda spełnia marzenia, więc i ty też. Takie przeznaczenie, co tobie pisane, to ciebie nie minie. Takie poczucie, że mogę, jeśli tylko zechcę. Energetyka miesiąca dla ciebie z kart run czarownic również masz kartę gwiazdy. Powiedziałam już wiele o gwieździe, ale powiem, co ja przeczytam, co jeszcze mówią runy. Spełnienie marzeń, prezenty, nadzieja i wiara. Ochrona i zaufanie do losu. Optymizm, szczęśliwa przyszłość i pomyślne perspektywy. Naturalność i indywidualność, wolność, pomyślna realizacja planów. Czyli tak naprawdę możesz wszystko. Stoją przed tobą otworem możliwości. Aura twoja jest taka, że zaufaj sobie, zaufaj swojemu wewnętrznemu ja, a możesz osiągnąć wszystko. Słuchaj i mów. Słuchaj, o czym się mówi i mów to, co ci leży na sercu. Dużo rozmów cię czeka w tym miesiącu. Tu jest karta żmii. Karta żmii i dodatkowo karta rózg mówi o, o seksie, o byciu osobą pożądaną przez płeć przeciwną, o swoim seksapilu, o tym, że jeżeli będzie to z kimś, to będzie to na dłużej, nie na raz. To dużo rozmów, to połączenie duchowe, nie tylko cielesne. To też odcinanie i porządki życiowe, zmiana podejścia do życia. To prezent od losu. Przechodzimy do czytań. Początek, środek i koniec miesiąca. Co ci jest, drogi Strzelczyku, pisane? Początek, środek i koniec miesiąca. Co ci jest, Strzelczyku, pisane?
Początek miesiąca. Coś z tego. Karta pustelnika, mówiąca o byciu zamkniętym w swoim własnym świecie, o, o czekaniu na sprzyjającą okazję, o rozmyślaniu, o układaniu planów, o rozmawianiu, czy to ze samym sobą, czy z innymi. Taki okres właściwie w normalnej codzienności, ale też poczucie zamknięcia się w sobie i szukania drogi wyjściowej. W środek miesiąca to już jest zadowolenie, jakiś wyjazd dla niektórych, poczucie radości, spełnienia, no to wtedy może się coś tam zadzieje. Jeżeli nie planujecie dzieci, to się zabezpieczajcie. I koniec miesiąca. Mm. Król Buław. Król Buław to osoba ognista, działająca, realizująca swoje plany. To takie targowanie się o to, kto i w czym ma ustąpić. No, duża zmiana życiowa planów i jeżeli jesteś mężczyzną, to trochę może wyjść na twoje. Jeżeli jesteś kobietą, to poddasz się silnemu mężczyźnie. Dlaczego wyszły takie karty, a nie inne? Dlaczego na początku takie osamotnienie, takie rozmawianie, takie bycie w izolacji? Bo król miecz. Bo postanowisz poodcinać to, co ci nie służy w życiu, czyli myślenie, analizowanie, a później odcinanie. Stąd to myślenie, zastanawianie się, spojrzenie na siebie z perspektywy z lotu ptaka. Stąd rozmowy o tym, jak powinno wyglądać życie. Dlaczego środek taki? Ponieważ zainwestujesz w siebie pieniądze, ponieważ yy, zechcesz mieć trochę rozrywki i zechcesz mieć wyjazd i to zrealizujesz. Albo wyjedziesz jeszcze w połowie kwietnia, albo właśnie wtedy będziesz planował wyjazdy. Układał co i jak, jak ma wyglądać. A dlaczego koniec miesiąca taki?
Bo księżyc, bo zauroczenie, bo zakochanie, bo poczucie smutku, ale i uniesienia. Dobrze. Co w myślach, a za tym jakie czyny idą? Myśli. W myślach jest radość, w myślach jest chęć działania, w myślach jest ruszenie do przodu, by coś zmienić w swoim życiu. Żeby nie było stagnacji i stałości. A jakie za tym idą czyny? Dużo mówienia, mało działania, ale nie do końca wiara w siebie, ale mimo wszystko ruszenie do przodu. Ta dziewiątka mieczy mówi o tym, że czuje się już tak zraniony, zraniona, że chce czegoś nowego i ruszę. Tylko muszę nabrać sił. Dlaczego takie karty nam wyszły? Dlaczego w myślach takie chęć działania, radość i czyny? Ano dlatego, że masz dosyć bycia i użalania się nad sobą, chcesz jakiejś niespodzianki od losu. Zobacz, siedzę i rozpaczam, po co? Ja chcę działać, ja chcę czuć się. I tu w myślach będziesz układać plany. Czyny, zastanawianie się, rozpaczanie, dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? Czy ja będę dalej się zastanawiać, nie ruszę do przodu, nie zmienię tego? Chcę, ale nie czuję się, nie mogę, bo te ptaki mnie podziobią. O kurczę, upadła mi karta, zaraz zobaczymy. Ano dlatego, że boisz się zmian i nie chcesz podjąć czynu. Boisz się miłości, boisz się zakochania, boisz się kroku. Rusz do przodu. Warto. Nawet gdybyś miał być, miała być kolejny raz zdradzo-, zdradzony, zdradzona, zraniony, zraniona. Bo to wszystko czegoś cię uczy, prowadzi cię do jakiegoś celu. Uwierz w siebie, uwierz w to, że możesz być kochana, kochany, że może los ci coś zesłać. Masz w końcu gwiazdę, spełniasz się, gwiazdę podwójną. Jest miłość, tylko musisz w siebie uwierzyć. Działaj, a nie rozpaczaj. To nie, to nie wchodzi w rachubę. Działamy, tu zmieniamy, a nie, że czekamy na zmiany i że coś się zmieni. Nie, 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 nie. Działamy. Uczucia, finanse i praca.
Uczucia. Poczucie bycia w potrzasku, poczucie bycia lokajem, jeśli jesteś w związku, natomiast jeśli jesteś singlem, to strach przed przekroczeniem pewnych barier. W finansach coś ucieka ci sprzed nosa. Dokładnie przestudiuj co, bo jakaś nowa idea nie do końca może być yy, dobra. Albo ktoś ci ukradnie twój pomysł w pracy. Wykorzysta to, że powiedziałeś coś na głos i przedstawi jako swoje. Albo jakaś szansa ci ucieka sprzed nosa. Coś nowego, coś świeżego, bo nie do końca przeczytałeś wszystkie przepisy. Także do, drogi strzelcu, poszukaj tego. I w zdrowiu masz chodzenie po linie. Czyli tak naprawdę twoje zdrowie to tak jest, wiesz co, na ostatni gwizdek. Jak coś czaśnie, to czaśnie z wielkim hukiem. I tu bardziej sprawy emocjonalne grają rolę, bo miecze to powietrze, to karty bardziej wodnika. Mój drogi strzelcu. Hmm. Przede wszystkim uważaj na swoje emocje. Żarówki krzyczą S O S, lina krzyczy S O S i przede wszystkim emocje, ale również zrób dokładne badania, bo czegoś ci brak. Dlaczego wyszły te karty, a nie inne? Dlaczego w uczuciach masz taką kartę? Co się dzieje? Bo żyjesz wspomnieniami, żyjesz tym, co było, boisz się zranienia. No tak to się nie da budować uczuć. Trzeba iść śmiało do przodu. Przeszłością też się nie żyje. Nie, nie będzie to, co miało być, nie wróci ktoś lub coś, po co ci wracacze, ale też nie, nie cofniesz czasu, więc rusz do przodu w poszukiwaniu czegoś nowego. <clears throat> Dlaczego to się dzieje w finansach? Bo trójka buław, bo za dużo mówisz o swoich planach, nie do końca masz dobrze sprecyzowane kontrakty, działasz szybciej niż Może inaczej, działasz zanim coś dopniesz na ostatni guzik i to się może sypać. Tutaj karty ewidentnie mówią, że uważaj, żeby coś ci nie umknęło, bo ktoś inny wykorzysta twój pomysł, dlatego że zadziałałeś za szybko, chlapnąłeś swój pomysł na zewnątrz i ktoś z niego skorzystał, zanim ty się za niego zabrałeś. Karta mówiąca o podpisaniu kontraktu, czyli masz pomysł <clears throat> i z nim niech będzie zaklepany na ciebie, a potem działaj, realizuj, albo jak nie chcesz mówić, to najpierw działaj, a potem powiedz. Uważaj, żeby ktoś ci czegoś nie wykradł. I dlaczego w zdrowiu tak, a nie inaczej? Bo zbyt jesteś pewny siebie i zbyt lekko podchodzisz do spraw związanych ze zdrowiem. Tutaj niestety kłania się, czy to rehabilitacja, czy to, aha, jeszcze rada i ten, czy to rehabilitacja, czy to właśnie yy, dokładne badania i sprawdzenie braku minerałów różnych. Nie wiem, może poziom D trzy. To już bardziej lekarz zleci co i jak. Ty wiesz, co ci dolega i nie, i, i nie bagatelizuj tego. Rada i ostrzeżenie. Rada jest taka, żeby pozwolić sobie na odrobinę wyluzowania, bo to ciebie podleczy troszeczkę. Nie tylko praca i praca i pieniądze, też trzeba za, troszeczkę zabrać o tą, zadbać o sferę emocjonalną. Ostrzeżenie, ostrzeżenie przed zakochaniem się, yy, ponieważ takie spotkanie może być po prostu jakimś zwykłym romansem, zwykłym czymś i ostrzeżenie przed tym, żeby ktoś ciebie nie uwiódł, a ty będziesz myślał, że to jest na stałe i możesz zostać sam. Masz tu kartę kochanków, więc i kartę gwiazdy. Karta gwiazda mówi o ciąży, więc to ostrzeżenie też może mówić o tym, że jeżeli się kochasz, to się zabezpieczaj, tak? Bo może być coś więcej. Z dwójki zrobi się troje albo czworo. Dlaczego takie karty? No dlaczego? Bo praca cię tylko przemęczy. Więc rada, zajmij się czymś emocjonalnie, bo praca cię dobije, przemęczy i samą pracą człowiek nie żyje. Ops, i się odwróciła. Aż dwie. Dlaczego? Dlaczego masz uważać przy tym kochaniu się z kimś? No bo to zwali tobie wszystko na głowę i trzeba będzie stworzyć dom, bo ten ktoś zawalczy o to, żeby jak już się coś pojawi, to żeby zawrzeć związek małżeński, bo niełatwo będzie odbudować to wszystko. To by było na tyle, a czuje będą w oddzielnym czytaniu troszkę później. Dziękuję i życzę dobrego miesiąca.